Cześć!
<laughs> Witam was dzisiaj w kolejnym filmiku i dziś nagrywamy challenge. Nie jest zbyt ciepło na dworze, ale nagrywamy challenge coś typu jak było egg challenge, tylko że odpowiadamy pytania o sobie i jak źle odpowiemy, o, jeszcze ciepła woda, to wiaderkiem wody się oblewamy.
Ale masz.
Wiaderko z Halloween, więc spoko. Mamy po 7 pytań.
A ja masz.
Kurde.
O kurde, się pokrzywię.
I zaczynamy. Kto zaczyna? Ja mam okulary, więc będzie śmiesznie.
Dobra, 3, 4.
3, 4.
Dobra.
3, 4. 3, 4. 4, 1.
2, 1.
3, 4.
2, 1.
3, 4. 3, 4.
A!
Jest! W jakim mieście chciałabym mieszkać? <laughs>
W mieście. Nie w Polsce. Znaczy, że mieście na całym świecie może być, tak miasto?
No nie wiem. Tak.
W mieście. Kurde, chciałam sprawdzić to. To mi pozwoliło. <laughs> Wiem, że stan Kalifornia.
Co mnie stan obchodzi?
No w Kalifornii.
To jest stan!
A nie ma takiego miasta? Ups.
Nie wiesz?
Teksas?
<laughs> Teksas w Kalifornii!
To stan. Nie wiem.
<laughs> Nie wiem.
Nie wiem. Pan... Coś tam. Pan Springs, Pan Beach.
Dobrze!
Pan Springs?
No kurde!
Jest!
Nie!
Słuchaj uważnie, bo to jest dziwne. Jaka była moja najniższa średnia i kiedy?
Ale
Powinnaś to wiedzieć.
w pierwszej gimbie.
Tak, jaka?
Ale to są dwa pytania w jednym.
Nie no, po prostu jaka i kiedy. No,
Lena! Na pewno było coś 4.
no jeszcze nie miałam. Nie zgadniesz, ci powiem.
4,50 coś chyba.
No mów szybko odpowiedź.
No ale nie skąd ja myśleć dokładnie.
No, powinnaś. Mówię ci o tym tyle razy, mówiłam ostatnio. 190 to była moja najwyższa.
Nie, nie.
<laughs> I tak się cieszę, że napisałam kiedy, bo chciałam napisać tylko jaką. Więc sorry.
No i co, czy tak bym dostała wodę, bo nie wiem. Ja to nie będę myślę.
No to wymyślaj, stój, ja będę szła to już.
Nie, tak nie, bo ja tak się boję, że dostanę od razu.
No. Wymyślaj.
A jaka może być 4,40? Nie!
4,18.
Ale zimno!
Chcesz ręcznik? Nie, na razie bez ręcznika, dobra. Teraz ty.
Ale zimno! O Boże! Jakie zwierzę chciałabym mieć?
Małpkę kapucynkę.
Kurde!
Dobra.
Nie chcę tak.
A ja myślałam, że ty pierwszy zgadniesz, co? <laughs>
Nie chcę. Nie nagrywam dalej.
Dobra, top 3 ulubionych piłkarzy.
Nie wiem, no Boże święty.
Ja ci mówiłam, żebyś się przygotowała, żebyś przypomniała sobie, jak ci mówiłam. Mów.
Kurde, ja nie chcę twoich piłkarzy, nie znam żadnych.
Tych, co znasz, to najczęściej o nich mówię.
Messi!
Nie, Messiego nie ma tu, ale dobra, to ci przypuszczę. Masz 10 prób, bo nie znasz piłkarzy, no.
No!
10 prób, 10 piłkarzy.
Neymar, już raz Neymara zapomniałam.
Dobra, Neymar masz.
Ronaldo! No to nie wiem.
Pomyśl, chłop, tak.
Mąż Shakiry! Jak on się nazywa? Ja wiem, mąż Shakiry może być tak?
No, dobra, zdecyduję, że Piqué. Jeszcze jeden, polski, którego najbardziej lubię.
Piqué i...
Mówiłam ci o nim dawno. Polski piłkarz, mój ulubiony polski piłkarz.
Kurde mać. Na B nie.
Na K.
Co?
No na K, jak ci mówiłam. Przystojny.
Kurde, ja wiem, jakich ty mi przystojnych piłkarzy mówisz.
No, mów, myśl.
Nie wiem.
Kiedy? Dalej ci powiem. Podobny do imienia Krystian Krycha.
Ale to imię powiedzieć?
Nazwisko.
Krycha. Nie mówi ci? Jaki może być od Krycha?
Nie wiem, Krychanowski.
<laughs> Dobra.
No kurde, nie, ja nie nagrywam tego, bo ja już się dygam, jest mi zimno.
Messi, Krychowiak i Piqué. Jezu, Messi!
Krychowiak! Nie, to się ja
Neymar.
Ej, Jezu, nie, to jest tak zimno!
Ups.
Weź od góry.
Kurde, siebie brawo. Widzicie, taka przyjaciółka, że nic o mnie nie wie.
Ja się w to nie bawię. Miałem 7 rzeczy, które mam z Justinem.
7 rzeczy.
7, nie liczę plakatów.
Dobra, karton. Książka, płyty, poduszka, zdjęcia.
Nie. Nie, zdjęcia się nie liczą.
Nie wiem co. Poczekaj, 7 rzeczy. Masz 7?
No, mam wszystko wpisane.
Perfumy. Justyna. Co jeszcze miałaś? Poczekaj. Naszyjnik miałaś z Justinem. Jeszcze jedna rzecz. Bluzkę! Ubranie.
Nie gram w to!
Jej!
No, nie gram w to.
Dobra. Dobra, teraz moje coś, tak? Znak zodiaku.
Waga.
Dobrze.
Jezu, a tak się zastanawiałam, bo chciałam powiedzieć ryby.
Właśnie wiedziałam, że będzie zastanawiała.
5 mark perfum, których używam.
5 mark. No to Justin taki.
No.
Calvin Klein.
No.
Nie wiem, Adidas jakiś?
Nie mam tu takich, no.
<laughs> Nie masz? Adidas Puma jakaś? To nie.
Puma jest, no.
Kurde, ja sprawdzałam to perfumy. <laughs> Czekaj, ja wiedziałam wszystko. Dobrze, nie wiem.
Playboy, Chanel.
A, no Play, Boże, Boże, co klasyki.
<laughs> A już się mam, że w ogóle nie dostaniesz. O, ale lodowata woda.
Ej, nie tak dużo, ja dużo nie dawałam.
O kurde, patrz.
Nie.
<laughs>
Czuję się jak do posadzenia.
Zimno, nie?
<coughs> Nie w nos.
Nie, zimno.
Czekaj.
Topisz się zaraz.
Kurde, Klaudia nie w twarz tak, od góry. Czekajcie, bo mam wodę w nosie.
Ej, szybko, bo się trzęsę. O Jezu.
Naprawdę? Dobra.
Szybko, o kurde, ale zimno.
Też czwarte. Moi trzy idole i od kiedy z nim jestem.
Nie kurde, to albo jedno pytanie, albo dwa, albo kiedy, albo kto.
No mów!
Justin.
No od kiedy?
Nie, 2011.
No pytałam się, dobrze.
Neymar.
Tak, od kiedy?
2013. Nie?
Nie.
To czekaj, wcześniej, 14.
Zaraz, 14. I?
Shakira.
Dobrze, i od kiedy?
Też 14 chyba.
Nie, wcześniej.
14? Wcześniej czy wcześniej niż Neymar?
To już ci nie podpowiem, bo i tak ci... No to Shakira od 13.
No ale
No nie wiedziałaś!
nie ma się tak, jak ty mi strzelałaś ubrania, to ja mówiłam, czy tak, czy nie?
Nie.
Jak mówiłaś Puma Adidas, ja powiedziałam, że Puma taka jak lodowata!
Ale też ci powiedziałaś o Neymara 2013, był 2014.
Proszę, poczekaj, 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 proszę, proszę.
Chodź. Nie. No Klaudia!
Chodź. Nie weź to sobie, jeśli nie chcesz! Ja siedziałam grzecznie!
To jest lodowaty!
Ja tak naprawdę! Dobra, teraz ty. Jeszcze było trzy pytanie, Klaudia. Teraz jak to zgadłaś?
Kiedy ostatnio sprzątałam w pokoju?
Ostatnio?
No.
Czyli to było na pewno przed przyjazdem Kacpra. Bo zawsze przed tym przyjazdem sprzątasz. Kacper był... Czekaj, wczoraj był wtorek, tak?
No.
W poniedziałek?
Nie, dzisiaj rano.
Po co? Ej, ale weź nie w twarz od góry, bo no. Dobra. Ała!
Ale lodowaty.
Nie!
To jest lód! To jest lód dosłownie.
Dzień dobry. Dobra, dobra. Chociaż głowę nie będę musiała myć.
Jak ja wam
Cio! Dobra, od kiedy kibicuję Barcelonie? Miesiąc i rok.
Miesiąc!
No miesiąc!
Powaliło cię?
Chyba powinnaś wiedzieć.
Nie no, mi jaki miesiąc?
No miesiąc.
No skąd ja mam to wiedzieć?
No mów.
Jak ja wam zaraz za to nagrywanie.
Nie przeklinać, proszę.
No skąd ja mam wiedzieć miesiąc?
No mów!
Do domu, bo ty się już trzęsiesz.
No!
No rok na razie zgaduj.
Nie wiem, 14.
Dobrze.
Miesiąc, nie wiem, skąd ja mam miesiąc?
No zgadnij, wakacyjny.
Lipiec, nie.
Dobrze.
Lipiec! O Jezu, Ej, nigdy w życiu się tak nie cieszyłam jak teraz.
No bo od mojego pierwszego meczu, od kontuzji Neymaru, nie pamiętasz?
Nie obchodzi mnie więcej. Co chcę dostać na Dzień Dziecka?
Rolki!
Nie bawię się tak!
Co ona chce dostać?
Nie bawię się. Rolki.
Mhm.
Nie bawię się tak.
<laughs> Ulubiona piosenka.
O.
Justin Bieber The Feeling!
Zdarzało się!
Nie! Wiedziałam, mówiłaś ostatnio, cały czas to słuchałaś na nocowaniu i włączałaś The Feeling.
Chodź, tam woda jest, daj wylejemy już. Daj wylejemy tutaj. Daj tą wodę wylejemy sobie.
Od czego dostałam?
Ostatnie pytanie. Ile mam case'ów na telefon?
Case'ów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
4.
To liczyłam do czterech, ale nie musiałam tylko.
Daj to wylejemy, daj to.
Patrz na to! Dawaj ostatnie! No.
Imieniny mam kiedy?
Chodź,
Co?
Kiedy mam imieniny?
zamykamy, tak?
Kurde, na pewno przed urodzinami.
Na pewno po...
W grudniu jakoś.
Dobra, chodź.
No w grudniu. Kurde, którego grudnia?
Patrz na moje leginsy! To wszystko można potem będzie zostać.
Nie wiem. Kurde, ej, nie wiem, bez kitu.
No!
Poczekaj, poczekaj, nie wiem, poczekaj, ja będę wiedzieć, ja wymyślę. 1 grudnia, 2 grudnia, 3 grudnia. Któryś trafię. Poczekaj, nie, ja się...
No weź już, nie będę pójść, już trzy próby.
Toż ja tylko tak mówiłam.
No to mów!
Stój, poczekaj.
Ja na jadę mów!
Nie, ja się boję.
Ostatnia szansa, mów.
Nie, poczekaj, nie, poczekaj na razie, poczekaj, proszę.
Mam nawet na Facebooku. No. No szybko, 3 sekundy. Raz, dwa, trzy.
Nie! 10! Kurde, dobrze!
Zgadłaś, ale i tak to.
Ty idiotka!
Do domu już.
To już koniec.
Już, do domu.
Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, koniec filmiku!
Pa.
Zgadłam i mnie oblała!
Do domu.
Don't be so shy.
Dobra.
Dobra, 3, 4, krzyczą cześć. 3, 4.
Ale może...
W tym szlafroku szłam do sklepu? Nie, nie w tym.
Komentujcie, komentujcie i pa.
I Instagram, Snapchat, Facebook i wszystko w opisie.
Tak, wszystko. Trzeba się próbować.